Wdech głęboki, długi wydech, wdech głęboki, długi wydech i wdech głęboki, długi wydech. Bardzo dobrze, skończyliśmy dłonie, popracujemy nad kończynami dolnymi. Powolutku pracujemy stopami, unosimy palce, potem pięty, każdy w swoim tempie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Teraz tylko unosimy palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Teraz tylko pięty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Teraz to trudniejsze dla tych, co potrafią. Na zmianę. Raz palce do góry, raz pięta. Kilka razy popróbować. Bardzo ładnie. Stop. Dziękuję. I powrócimy do pierwszego ćwiczenia. Równocześnie obie stopy. Cały czas oddychamy. Nie zapominać proszę. Bardzo ładnie. Stop. Prawe kolano prostujemy i ruszamy samą stopą góra-dół. Starajcie się jak najwyżej podciągnąć palce. Bardzo ładnie. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Stop. Zamieniamy kończyny. Lewe kolano wyprost i stopa pracuje. Powolutku. Jeszcze siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Opuszczamy. Prawe kolano wyprost i powrót na podłogę. Dwa. I powrót. Trzy. Powrót. Cztery. Powrót. Pięć. Powrót. Sześć. Powrót. Siedem. Zmiana nogi. Lewe kolano wyprost. Raz. Powrót. Dwa. Powrót. Trzy. Powrót. Cztery. Powrót. Pięć. Powrót. Sześć. Powrót. Siedem. Powrót i powolutku pracują stopy. Oddychamy spokojnie. Bardzo ładnie. Stop. Teraz prawe kolano wyprostować i kręcimy na zewnątrz kółeczka stopą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Stop. Zamieniamy lewe kolano wyprost i lewa stopa pracuje.
Raz, <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Bardzo ładnie opuścić obie stopy. Wyprost. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Opuszczamy. Powolutku pracują stopy. Chwila odpoczynku. Oddech, wdech, wydech, wdech, wydech.
To jest dwóch typów.